Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem z giełdy SnapEx, bo chcę Wam pokazać super opcję, której nie macie na BitMEXie, nie macie na Bybicie. Możliwość grania naraz i na spadki, i na wzrosty Bitcoina. Otwieracie dwie przeciwstawne do siebie transakcje i na longa, i na shorta. No i oczywiście w zależności od tego, w którą rynek stronę pójdzie, no to zarabiacie na jednej, na drugiej tracicie, no ale tą jedną możecie szybko zamknąć, tak jak rynek nagle odleci, no i tą drugą trzymać i zarabiać w tym momencie na spadku albo na wzroście Bitcoina, w zależności od tego, w jaką stronę oczywiście pójdzie rynek. Super opcja, której nie widziałem na żadnej innej platformie, także już Wam pokazuję, jak to zrobić. Jesteśmy na giełdzie SnapEx, link do rejestracji do tysiąca darmowych punktów Snap macie oczywiście w opisie. Jeżeli nie wiecie, co to są snapy, to zapraszam do obejrzenia pierwszego mojego filmu z tej giełdy, a ja już Wam pokazuję, jak złożyć longa i shorta w jednym momencie, bo jeżeli chodzi na przykład o BitMEXa czy Bybita, jakbyście założyli longa za tysiąc kontraktów i założylibyście w tym momencie jeszcze shorta za tysiąc kontraktów, to Wam się zamknie ta pozycja i wyjdziecie tak naprawdę na zero, tak jakbyście nie mieli żadnej pozycji. No i lipa, tak? Bo dużo osób się pyta, które wchodzą dopiero na rynek, dlaczego ja nie mogę na przykład zagrać i w tą, i w tą stronę. Chciałbym na przykład zaryzykować sto dolarów na longa, sto dolarów na shorta, no i w zależności od tego, w którą stronę pójdzie ten rynek od tej mojej pozycji, to tutaj zarabiam, tu sobie ustawię stop lossa i tutaj straciłem tylko na przykład, nie wiem, trzy procent kapitału, a tutaj mi ta pozycja rośnie. No i na żadnej praktycznie chyba platformie, z tego co wiem, czegoś takiego nie da się zrobić, natomiast SnapEx umożliwia Wam taką sytuację i możecie sobie naraz założyć i longa, i shorta. Jesteśmy na e, akurat tutaj demo platformie. Jakbyście kliknęli tutaj na real, no to jesteśmy na realnych pieniądzach. Oczywiście akurat tutaj nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o stan konta mojego na, na giełdzie SnapEx, ponieważ nie tradowałem, nagrywam dla Was filmy. Jeden ostatnio był o konkursie, który będzie miał miejsce od pierwszego maja do dziesiątego maja dla traderów. Całkowicie za darmo, do wygrania tysiąc dolarów, także zobaczcie sobie ostatni mój film, tam mówię o tym więcej. A my przejdziemy sobie na platformę demo, no i już Wam pokazuję. Jeżeli chcecie w tym momencie założyć longa, dajmy na to za sto dolarów, czy tam sto tetherów, na dźwignię oczywiście razy dziesięć. Stop loss jest ustawiony u mnie, te ustawienia są tutaj na sztywno przed ustawione, oczywiście możecie dla każdej transakcji to zmieniać. Ustawiamy sobie longa od tej ceny, klikamy buy long, tyle nas wyniesie prowizja, tyle nas wyniesie nasza cała transakcja. No i widzimy, jesteśmy w tym momencie otwarci na longa, na wzrosty od kwoty siedem tysięcy pięćdziesiąt trzy. I w tym momencie od razu przełączam się na shorta, za tą samą wartość, tą samą dźwignię, klikam sell short, znowu płacę tutaj, znowu wyświetla nam się to okienko, OK. I zobaczcie, macie tutaj pokazane, że to jest wasz long, to jest short. W tym momencie, w zależności od tego, co zarabia, co traci, możecie sobie ustawić na przykład stop lossa tutaj na tym shorcie na kwotę na przykład, nie wiem, siedem tysięcy siedem tysięcy osiemdziesiąt, tak, żeby Wam zamknęło. A przy Waszym longu oczywiście w drugą stronę otwieracie sobie stop lossa i dajecie tutaj kwotę na przykład równe siedem tysięcy albo siedem tysięcy dziesięć dolarów, żeby też Wam zamknęło tą pozycję. W zależności od tego właśnie, w którą stronę rynek pójdzie. I macie zabezpieczoną teraz swoją już pozycję i na wzrosty, i na spadki. Widzicie, że akurat ten zysk netto jest w tym momencie tutaj na minusie i tutaj na minusie, bo zapłaciliśmy prowizję, tak? Natomiast jeżeli nie patrzymy na tą prowizję, tylko patrzymy tutaj na ten zysk procentowy, no to akurat nasz short w tym momencie zyskuje i praktycznie o tyle samo traci long. Tam są minimalne różnice, no bo ja to jednak przy delikatnie innych cenach otworzyłem. Widzicie, tutaj cena była siedem tysięcy pięćdziesiąt trzy dolary na longa, a na shorta była siedem tysięcy pięćdziesiąt cztery dolary. I w zależności od tego, co nam będzie zyskiwało lub co traciło, to możemy tak naprawdę zostawić sobie tą pozycję. Oczywiście sprawdzać ją co jakiś czas. I jeżeli nagle, widzicie, ta świeczka Bitcoin, na Bitcoinie przed chwilą była bardzo mocna, jeżeli na przykład tutaj będą się konsolidować jakoś, znowu wyśle Bitcoin do góry, no to ten short Wam się zamknie i long będzie na siebie zarabiał. Bardzo fajna rzecz, której naprawdę chyba nie widziałem na żadnej platformie, na BitMEXie na pewno tego nie ma, na Bybicie też tego nie ma, więc zachęcam do wypróbowania sobie tej opcji. Tutaj, tak jak mówiłem, widzicie, widzicie to na kamerce, bo ostatnio widziałem, że zasłaniam swoją twarzą to, co się dzieje tutaj po prawej stronie, ale teraz widzicie, że jak sobie klikniecie ten ołówek, no to możecie ustawić te stop lossy i take profity, które się im dzieją na tej platformie. Jak przejdziemy na konto rzeczywiste, to oczywiście tych transakcji tutaj nie ma, one są tylko na koncie demo i tutaj tylko się, że tak powiem, dokonują te zlecenia, no bo przeszliśmy na demo, tak? I na tym demo tak samo będą te zawody dla traderów, o których Wam mówiłem. Naprawdę każdy może wziąć udział, dlatego że nie potrzebujecie tam zainwestować swoich pieniędzy. Wygrywacie prawdziwe pieniądze, natomiast nie inwestujecie tam swoich prawdziwych pieniędzy i nie możecie tam nic stracić. Jedyne co, to możecie tak naprawdę zyskać na tym. Także zalecam każdemu zarejestrować się. Link, tak jak mówiłem, macie w opisie, przejść K Y C i możecie brać udział w tym konkursie, gdzie do wygrania jest tysiąc dolców. Także w tym filmie to już by było na tyle. Widzę, że mi kamerę trochę mocno prześwieciło, no ale no życie, no. Słońce raz jest za oknem, raz nie ma i widzicie później to tak się wszystko dziwnie ustawia. Dobra, to już by było na tyle w tym filmie. Widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!